Kiedyś posiadanie monitorów w zagłówkach to było coś. No ale dzisiaj, w dobie tabletów, takie monitory w zagłówkach schodzą na drugi plan. Testowanie takiego gadżetu na równej drodze czy autostradzie według mnie w ogóle nie ma sensu. To silnik, z którym jest problem. Przyjechał do mnie do naprawy i zobaczymy, czy przy pomocy tej kamery będę w stanie zlokalizować usterkę. No to pierwszy test. Parking, manewrowanie i zobaczymy, czy podczas manewrowania to urządzenie razem z telefonem nie będzie przeszkadzało. To urządzenie składa się z dwóch elementów. Zasilacza i wykrywacza, którym jesteśmy w stanie znaleźć przerwany kabel pod tapicerką. Zobaczcie, jak zwykle wszystko porozrzucane. I szczerze, to nie przeszkadza mi to, że to tak leży, ale przeszkadza mi, jak takie rzeczy tłuką się podczas jazdy. Ciach, ciach, ciach. No i tyle. I mogę tutaj sobie teraz wrzucać wszystko, co chcę. O, i nic nie spada. I sobie podnoszę pieniążki z powrotem.